Panie prezesie, mamy przyjemność już zakończyć tak naprawdę galę Suzuki Boxing Night. Bardzo udane spotkanie. My wygrywamy, to chyba jesteśmy podwójnie zadowoleni.
<laughs> Tak, to znaczy wynik sugerowałby mecz o charakterze jednostronnym, ale każda z walk, prawie każda z walk była wyjątkowo zacięta. Drużyna belgijska to zespół młody, bardzo młody. Belgowie budują dopiero swój zespół, także myślę, że dla naszego zespołu również cenne doświadczenie. Bardzo dobra gala, bardzo dobra.
Bardzo dobre widowisko, bardzo dobre boksy. Tak jak prezes wspomniał, przeciwnicy nie zawsze może wygrywali, ale naprawdę oddawali serce, zostawiali w ringu. Łomża czwarty raz nas tu gości. Znowu kolejny raz dużo kibiców. Dobrze się to ogląda tutaj, będąc właśnie na miejscu.
Tak, no jest wspaniała atmosfera, imponuje nam wszystkim, mnie także podejście władz tu miasta Łomża i województwa podlaskiego. No, wspieranie sportu jest tutaj bardzo odczuwalne i to nie przez przypadek. To jest czwarta gala i myślę, że nie ostatnia w Łomży.
No właśnie, myślę, że mamy nadzieję, że będą i kolejne, ale to też pokazuje, że ten start w nowym roku polskich zawodników jest bardzo dobry.
No tak, mamy się z czego cieszyć, choć przed nami dużo wyzwań, wiele, wiele walk. Jak wiadomo, rozpoczną się rozgrywki ligowe już w marcu. Także niezależnie od gali Suzuki, od Pucharu Świata, to potężna impreza, jeszcze rozgrywki ligowe. Każdy z zawodników będzie musiał stoczyć w tym roku dużo ciężkich walk.
Zapowiada się bardzo elektryzująco ten rok 2025 w polskim boksie.
No tak, to tak można mówić troszkę o roku przełomu i tak chyba będzie. No myślę, że nie zabraknie determinacji, że zawodnicy wytrzymają, bo to będzie naprawdę rok taki wyjątkowo dynamiczny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.